No to kurde, witam w... Yy, nie, to inaczej było. Siemanko w mojej kuchni. Dzisiaj będzie kanapka bez Nutelli Challenge. No to zaczynamy, kurde, od podstawki. Pod kątem czterdziestu pięciu stopni do blatu. Teraz będzie ingredients. Chleb czarny, krojony. Będzie jeszcze
Bruh.
oraz ser. Imprezy, czyli słoik Nutelli. To trzeba go tam gdzieś, gdzieś tam odłożyć. Teraz trzeba nóż. Nóż dedykowany do krojenia masła.
Magic.
Teraz najważniejsze. Nie można tego użyć.